Na program zaprasza marka Alines, naturalne suplementy diety. Zdrowia i urody życzy sponsor programu, producent wody plazmowanej. Sponsorem programu jest dystrybutor jonizatorów wody marki Aquator.
It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day. La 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 la.
Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Andrzej Kawka i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa serię odcinków programu Żywieniowe A B C. Sama nazwa mogłaby wskazywać, że będą to odcinki stricte kulinarne, natomiast osobiście nie jestem kucharzem, dlatego nie będzie to tylko i wyłącznie program o gotowaniu. Oczywiście w większości odcinków będziemy przygotowywać smaczne, ale przede wszystkim zdrowe dania w naszej kuchni, ale skupimy się również na takich zagadnieniach jak funkcjonowanie całego naszego organizmu, w tym głównie układu pokarmowego, czyli jaki wpływ żywienie będzie miało na nasze zdrowie, ale będziemy mieli również okazję porozmawiać w naszej klinice z bardzo ciekawymi gośćmi. Teraz kilka zdań o sobie. Jestem dietetykiem klinicznym i specjalistą medycyny komórkowej. Jestem również naturoterapeutą, klawiterapeutą i prowadzę klinikę medycyny zintegrowanej KawkaJe. Medycyny zintegrowanej, czyli medycyny, która łączy to, co najlepsze zarówno w medycynie akademickiej, jak i w medycynie naturalnej. Dlatego w moich odcinkach skupimy się przede wszystkim na tym, w jaki sposób żywienie, zioła, witaminy czy styl życia wpływają nie tylko na nasz wygląd i na naszą wagę, ale przede wszystkim na nasze zdrowie i dobre samopoczucie. Moim dzisiejszym gościem będzie znany Państwu Mirosław Jędrowski. Wiem, że Mirek pije zdrową wodę, dlatego poczęstuję go wodą zjonizowaną. Witam Cię, Mirku, bardzo serdecznie.
Witam.
Bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie i jesteś tutaj w moim programie.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Bardzo się cieszę. Jesteś osobą znaną publicznie, znaną w telewizji T V S, znaną na rynku muzycznym. Natomiast ja osobiście zaprosiłem Cię tutaj do mojego programu, dlatego że widziałem Twój wywiad w internecie z panią Anną Dymną i w, ty-, w tym wywiadzie wspomniałeś, że byłeś chory na boreliozę i musiałeś generalnie zmienić nie tylko styl, styl życia, ale również żywienie i wiele innych rzeczy, żeby doprowadzić swój stan organizmu do normalnego funkcjonowania. Czy mógłbyś nam coś więcej powiedzieć na ten temat?
No wiesz co, choroba borelioza to jest w ogóle taka jedna wielka masakra, bo człowiek dopóki się z tym nie spotka, to kompletnie nie wie, o co chodzi. Normalnie jak człowiek choruje, to choruje na jedna choroba gdzieś tam i z tym sobie jakoś dajesz rady, bo wiesz, co to jest i wtedy jest po prostu łatwiej, tak? Ale jak borelioza przychodzi, to ty Dostajesz symptomy różnych chorób, a to choroby Wilsona, a to Parkinsona, a to nowotworów, a to choroby S M. I to wszystko po prostu naraz na ciebie przychodzi i sam w tym zaczynasz się gubić. Idziesz do lekarza, lekarz nie za bardzo wie, jak ci pomóc, więc stwierdza, że jesteś psychicznie chory, więc trzeba podać po prostu leki uspokajające i że to jest depresja, bo na ogół tak to po prostu bywa, nie? A kiedy, kiedy po prostu już wiesz, z czym walczysz, to wtedy jest po prostu o wiele łatwiej, tak? Bo ty wiesz, że trzeba zastosować dietę, że trzeba parę rzeczy wyrzucić z, z jedzenia, że nie możesz jeść białek, białka jajka, że nie możesz jeść pszenicy, że nie możesz jeść cukrów, tych, które są szkodliwe, tak? I przetworzonej żywności. I wtedy po prostu okazuje się, że zaczynasz po prostu lepiej funkcjonować.
Czyli nie mogłeś spać w nocy ze względu na ból?
Ze względu na wszystkie objawy, które przychodziły na mnie.
Mhm. Jak długo się diagnozowałeś?
Wiesz co, do czasu, kiedy, kiedy było rozpoznanie choroby. Wtedy po prostu spotkałem lekarkę, która leczy niekonwencjonalnie, bo o antybiotykach nie było mowy, nie chciałem tego w ogóle wziąć, bo wiem, że to wyniszcza organizm i, i nie przynosi to nic dobrego.
Fajnie, że wspomniałeś o tym temacie, dlatego że rzeczywiście patogeny jesteśmy w stanie wyniszczyć antybiotykami. Natomiast jeśli ta antybiotykoterapia trwa kilka miesięcy, trwa ona bardzo długo, to niestety te antybiotyki będą wyniszczać również naszą florę bakteryjną jelit, a w jelitach leży około osiemdziesiąt pięć procent naszej odporności. Więc po takiej terapii organizm jest bezsilny, jest bezbronny i wtedy przy pierwszej, każdej pierwszej lepszej okazji łapiemy kolejne patogeny, kolejne wirusy, kolejne bakterie i tak naprawdę taka antybiotykoterapia może pomóc na chwilę, ale w perspektywie czasu może tak naprawdę pogorszyć stan rzeczy. Wspomniałeś, że musiałeś zmienić żywienie. Czy mógłbyś opowiedzieć coś więcej, jak kiedyś jadłeś, a co zmieniłeś, co pomogło w, u Ciebie w eliminacji objawów boreliozy?
Wiesz co, jak, jak, jak się kiedyś jadło? No to jadło się wszystko, tak jak y, y, babcia, mama cię nauczyła, tak potem człowiek robił to samo. Kartofle, mięso i, i kapusta, albo groszek zielony z marchewką, takie typowo komunistyczne <laughs> rozmyślanie, które po prostu szło przez całe życie gdzieś tam.
Pamiętam z młodości ten groszek z marchewki.
No i to się jadło. Rano chleb po prostu posmarowany, przykryty tam do tego jakoś, wiesz, wkładka. No i tak to po prostu leciało, nie? Do, do momentu, oczywiście jak już człowiek jest troszeczkę starszy, przechodzi w ten wiek po trzydziestce, to zaczynasz się zastanawiać, tak, że chipsy są niezdrowe, zaczynasz czytać. Ale to też telewizja w jakiś sposób tam napędzała, nie? Takie rzeczy, żeby zwracać uwagę na to, co się je. A w ferworze, wiesz, całego życia, kiedy ty biegasz z jednej strony na drugą, to każdy tylko wetnie to, co leci. Hot dogi i tego typu rzeczy, tak? Dzisiaj, dzisiaj to nawet nie wchodzi w grę, jeżeli staniesz się tam, wiesz, Około jakichś, nie, nie mówię, bo to telewizja, więc nie mogę tutaj powiedzieć, bo znowu powiedzą, że wiesz, o co chodzi, nie? No więc, ale wiemy, co jest zdrowe, tak? Dzisiaj już nie jest trudno to określić, co nam sprzyja, co nie sprzyja, tak? Więc jak idziemy do, do marketu, no to bierzemy po prostu, wiesz, mamy aplikacje różne, gdzie możemy zobaczyć, co tam jest zawarte, co nam szkodzi, a co nie szkodzi, tak?
Czyli od czasów choroby zacząłeś sprawdzać i czytać składy.
No to, to na pewno, nie?
Mówiłeś, że wykluczyłeś pszenicę. Czy to jest tylko pszenica, czy, czy cały gluten?
Pszenica generalnie mnie szkodzi, dlatego że jak jem pszenicę, wystarczy, że zjem potrawę z pszenicą w poprzednim dniu, to na drugi dzień mam półtora kilo więcej. No, źle działa, źle chodzi mi i pracuje tarczyca, nie? Dlatego kiedy jej nie jem, nie mam tego problemu. Więc przerzuciłem się na pieczywo ciemne, czyli pieczywo żytnie na przykład. I rano sobie zjadam tylko po prostu, wiesz, kawałek chlebka do, do dużej ilości warzyw i gdzieś tam jajka jakieś tam, plasterek może być wędliny czy coś, ale to już nie jest to, co kiedyś. Tyle wędliny, wiesz, a, a, a warzyw praktycznie nie było na talerzu.
Czyli teraz twoim głównym pokarmem są warzywa. Czy zwracasz też uwagę na to, żeby to były ekologiczne warzywa, czy w jakiś sposób eliminujesz te pestycydy z tych warzyw, które dzisiaj są dostępne w sklepie?
No wiesz, jak ja tak zacznę gadać tutaj, to z, ludzie już powiedzą, że on już to jest chory, rozumiesz, bo ja żywienie przede wszystkim ozonuję, nie?
No właśnie, ale Mirku, byłeś chory, teraz już nie jesteś chory, nie masz przynajmniej żadnych objawów, dlatego myślę, że warto by było powiedzieć.
Dalej ozonuję, bo to chodzi o moje zdrowie. Ja się po prostu dobrze czuję, nie?
Wspomniałeś też, że ozonujesz warzywa, tak? Ozonujesz jedzenie.
Mięso też.
Mięso też ozonujesz, okej.
O, oczywiście.
Natomiast <laughs> pokój też ozonujesz.
Pokój też ozonuje, <laughs> rozumiesz? No dokładnie, bo wiesz, możesz
Robisz dokładnie, dokładnie to samo, co ja. Ja też oczywiście ozonuję każdą wodę, którą pijam. Jeśli nie mam dostępu do ekologicznych warzyw, no to też po prostu ozonuję, żeby pozbywać się tych pestycydów, które są dzisiaj dla nas naprawdę bardzo, bardzo trujące. Natomiast wcześniej, jeszcze przed wywiadem, rozmawialiśmy na temat wody. Okazało się, że ta, tak jak ja, nie tylko wodę ozonujesz, ale również jonizujesz. Czy mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
też, tak. No to wiesz co, no, no, tu nie ma co gadać, to trzeba zrobić po prostu i przede wszystkim pić dwa litry wody dziennie. To jest takie minimum, nie? Kobiety, które mają menopauzę, powinny pić do trzech litrów wody dziennie, dlatego że po prostu jak mają uderzenia ciepła yy, i gorąca, to się pocą, tak? Czyli po prostu tracą wodę. Takie kobiety, które nie wiedzą, idą do lekarza, bo mają nadciśnienie wtedy i lekarz podaje im tabletki, tak? A tych tabletek wcale nie trzeba wziąć, wystarczy tylko pić odpowiednią ilość wody i będą funkcjonowały normalnie, tak?
Tak, to prawda, co mówisz. Ja też rzeczywiście w pracy z moimi pacjentami zwracam bardzo mocną uwagę na wodę. Właściwie zaczynam zawsze każdą terapię od tego, że woda musi być odpowiedniej jakości, odpowiedniej ilości i tak to mniej więcej wszystko wygląda.
Jeśli chodzi o mój dzień na przykład, jak, jak wstaję rano, to pierwsze co robię, wypijam szklankę wody, potem wypijam szklankę wody w, w łyczkach, rozumiesz?
A potem, jeżeli idzie cały dzień, no to przed obiadem szklanka wody, przed kolacją szklanka wody, przed snem szklanka wody. To potem już nie trzeba dużo wypić, żeby po prostu to dobić. Do tego wszystkiego idzie zielona herbata rano, po południu. No właśnie.
Dobrze, Mirku, niestety czas mam ograniczony, dlatego bardzo Ci serdecznie dziękuję za przybycie, bardzo Ci dziękuję za, za interesującą rozmowę. I teraz w ramach podziękowania chciałbym wręczyć Ci książkę Mit chorób nieuleczalnych. Jest to książka napisana przez mojego przyjaciela Jacka Sawutę. Myślę, że te informacje, które tutaj znajdziesz, będą to te informacje, które potrzebujesz do tego, żeby dalej utrzymać się w tak dobrej formie i w tak dobrej kondycji i z tak dużym poczuciem humoru. Dziękuję Ci ślicznie.
Dziękuję ślicznie, było bardzo miło.
Mnie również. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam za tydzień, we wtorek, godzina siedemnasta trzydzieści, Żywieniowe A B C.
It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day. La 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 la. It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day. La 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 la.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Kawka i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa serię odcinków programu Żywieniowe A B C. Sama nazwa mogłaby wskazywać, że będą to odcinki stricte kulinarne, natomiast osobiście nie jestem kucharzem, dlatego nie będzie to tylko i wyłącznie program o gotowaniu. Oczywiście w większości odcinków będziemy przygotowywać smaczne, ale przede wszystkim zdrowe dania w naszej kuchni, ale skupimy się również na takich zagadnieniach jak funkcjonowanie całego naszego organizmu, w tym głównie układu pokarmowego, czyli jaki wpływ żywienie będzie miało na nasze zdrowie, ale będziemy mieli również okazję porozmawiać w naszej klinice z bardzo ciekawymi gośćmi. Teraz kilka zdań o sobie. Jestem dietetykiem klinicznym i specjalistą medycyny komórkowej. Jestem również naturoterapeutą, klawiterapeutą i prowadzę klinikę medycyny zintegrowanej KawkaJe. Medycyny zintegrowanej, czyli medycyny, która łączy to, co najlepsze zarówno w medycynie akademickiej, jak i w medycynie naturalnej. Dlatego w moich odcinkach skupimy się przede wszystkim na tym, w jaki sposób żywienie, zioła, witaminy czy styl życia wpływają nie tylko na nasz wygląd i na naszą wagę, ale przede wszystkim na nasze zdrowie i dobre samopoczucie. Moim dzisiejszym gościem będzie znany Państwu Mirosław Jędrowski. Wiem, że Mirek pije zdrową wodę, dlatego poczęstuję go wodą zjonizowaną.
Do-do-do-do.
Witam Cię, Mirku, bardzo serdecznie.
Witam.
Bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie i jesteś tutaj w moim programie.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Bardzo się cieszę. Jesteś osobą znaną publicznie, znaną w telewizji T V S, znaną na rynku muzycznym. Natomiast ja osobiście zaprosiłem Cię tutaj do mojego programu, dlatego że widziałem Twój wywiad w internecie z panią Anną Dymną i w, ty, w tym wywiadzie wspomniałeś, że byłeś chory na boreliozę i musiałeś generalnie zmienić nie tylko styl, styl życia, ale również żywienie i wiele innych rzeczy, żeby doprowadzić swój stan organizmu do normalnego funkcjonowania. Czy mógłbyś nam coś więcej powiedzieć na ten temat?
No wiesz co, choroba borelioza to jest w ogóle taka jedna wielka masakra, bo człowiek dopóki się z tym nie spotka, to kompletnie nie wie, o co chodzi. Normalnie jak człowiek choruje, to choruje na jedna choroba gdzieś tam i z tym sobie jakoś dajesz rady, bo wiesz, co to jest i wtedy jest po prostu łatwiej, tak? Ale jak borelioza przychodzi, to ty dostajesz symptomy różnych chorób. A to choroby Wilsona, a to Parkinsona, a to nowotworów, a to choroby S M. I to wszystko po prostu naraz na ciebie przychodzi i sam w tym zaczynasz się gubić. Idziesz do lekarza, lekarz nie za bardzo wie, jak ci pomóc, więc stwierdza, że jesteś psychicznie chory, więc trzeba podać po prostu leki uspokajające i że to jest depresja, bo na ogół tak to po prostu bywa, nie? A kiedy, kiedy po prostu już wiesz, z czym walczysz, to wtedy jest po prostu o wiele łatwiej, tak? Bo ty wiesz, że trzeba zastosować dietę, że trzeba parę rzeczy wyrzucić z, z jedzenia, że nie możesz jeść białek, białka jajka, że nie możesz jeść pszenicy, że nie możesz jeść cukrów, tych, które są szkodliwe, tak? I przetworzonej żywności. I wtedy po prostu okazuje się, że zaczynasz po prostu lepiej funkcjonować.
Czyli nie mogłeś spać w nocy ze względu na ból?
Ze względu na wszystkie objawy, które przychodziły na mnie.
Mhm. Jak długo się diagnozowałeś?
Wiesz co, do czasu, kiedy, kiedy było rozpoznanie choroby. Wtedy po prostu spotkałem lekarkę, która leczy niekonwencjonalnie, bo o antybiotykach nie było mowy, nie chciałem tego w ogóle wziąć, bo wiem, że to wyniszcza organizm i, i nie przynosi to nic dobrego.
Fajnie, że wspomniałeś o tym temacie, dlatego że rzeczywiście patogeny jesteśmy w stanie wyniszczyć antybiotykami. Natomiast jeśli ta antybiotykoterapia trwa kilka miesięcy, trwa ona bardzo długo, to niestety te antybiotyki będą wyniszczać również naszą florę bakteryjną jelit, a w jelitach leży około osiemdziesiąt pięć procent naszej odporności. Więc po takiej terapii organizm jest bezsilny, jest bezbronny i wtedy przy pierwszej, każdej pierwszej lepszej okazji łapiemy kolejne patogeny, kolejne wirusy, kolejne bakterie i tak naprawdę taka antybiotykoterapia może pomóc na chwilę, ale w perspektywie czasu może tak naprawdę pogorszyć stan rzeczy. Wspomniałeś, że musiałeś zmienić żywienie. Czy mógłbyś opowiedzieć coś więcej, jak kiedyś jadłeś, a co zmieniłeś, co pomogło w, u Ciebie w eliminacji objawów boreliozy?
Wiesz co, jak, jak, jak się kiedyś jadło? No to jadło się wszystko tak, jak y, y, Babcia, mama cię nauczyła, tak potem człowiek robił to samo. Kartofle, mięso i, i kapusta, albo groszek zielony z marchewką, takie typowo komunistyczne <laughs> rozmyślanie, które po prostu szło przez całe życie gdzieś tam.
Pamiętam z młodości ten groszek z marchewki.
No i to się jadło. Rano chleb po prostu posmarowany, przykryty tam do tego jakoś, wiesz, wkładka. No i tak to po prostu leciało, nie? Do, do momentu, oczywiście jak już człowiek jest troszeczkę starszy, przechodzi w ten wiek po trzydziestce, to zaczynasz się zastanawiać, tak, że chipsy są niezdrowe, zaczynasz czytać. Ale to też telewizja w jakiś sposób tam napędzała, nie? Takie rzeczy, żeby zwracać uwagę na to, co się je. A w ferworze, wiesz, całego życia, kiedy ty biegasz z jednej strony na drugą, to każdy tylko wetnie to, co leci. Hot dogi i tego typu rzeczy, tak? Dzisiaj, dzisiaj to nawet nie wchodzi w grę, jeżeli staniesz się tam, wiesz, około jakiejś, nie, nie mówię, bo to telewizja, więc nie mogę tutaj powiedzieć, bo znowu powiedzą, że wiesz, o co chodzi, nie? No więc, ale wiemy, co jest zdrowe, tak? Dzisiaj już nie jest trudno to określić, co nam sprzyja, co nie sprzyja, tak? Więc jak idziemy do, do marketu, no to bierzemy po prostu, wiesz, mamy aplikacje różne, gdzie możemy zobaczyć, co tam jest zawarte, co nam szkodzi, a co nie szkodzi, tak?
Czyli od czasów choroby zacząłeś sprawdzać i czytać składy.
No to, to na pewno, nie?
Mówiłeś, że wykluczyłeś pszenicę. Czy to jest tylko pszenica, czy, czy cały gluten?
Pszenica generalnie mnie szkodzi, dlatego że jak jem pszenicę, wystarczy, że zjem potrawę z pszenicą w poprzednim dniu, to na drugi dzień mam półtora kilo więcej. No, źle działa, źle chodzi mi i pracuje tarczyca, nie? Dlatego kiedy jej nie jem, nie mam tego problemu. Więc przerzuciłem się na pieczywo ciemne, czyli pieczywo żytnie na przykład. I rano sobie zjadam tylko po prostu, wiesz, kawałek chlebka do, do dużej ilości warzyw i gdzieś tam jajka jakieś tam, plasterek może być wędliny czy coś, ale to już nie jest to, co kiedyś. Tyle wędliny, wiesz, a, a, a warzyw praktycznie nie było na talerzu.
Czyli teraz twoim głównym pokarmem są warzywa. Czy zwracasz też uwagę na to, żeby to były ekologiczne warzywa, czy w jakiś sposób eliminujesz te pestycydy z tych warzyw, które dzisiaj są dostępne?
No wiesz, jak ja tak zacznę gadać tutaj, to z, ludzie już powiedzą, że on już to jest chory, rozumiesz, bo ja żywienie przede wszystkim ozonuję, nie?
No właśnie, ale Mirku, byłeś chory, teraz już nie jesteś chory, nie masz przynajmniej żadnych objawów, dlatego myślę, że warto by było powiedzieć.
Dalej ozonuję, bo to chodzi o moje zdrowie. Ja się po prostu dobrze czuję, nie?
Wspomniałeś też, że ozonujesz warzywa, tak? Ozonujesz jedzenie.
Mięso też.
Mięso też ozonujesz, okej.
O, oczywiście.
Natomiast <laughs> pokój też ozonujesz.
Pokój też ozonuje, <laughs> rozumiesz? No dokładnie, bo wiesz, możesz
Robisz dokładnie, dokładnie to samo co ja. Ja też oczywiście ozonuję każdą wodę, którą pijam. Jeśli nie mam dostępu do ekologicznych warzyw, no to też po prostu ozonuję, żeby pozbywać się tych pestycydów, które są dzisiaj dla nas naprawdę bardzo, bardzo trujące. Natomiast wcześniej, jeszcze przed wywiadem, rozmawialiśmy na temat wody. Okazało się, że ta, tak jak ja nie tylko wodę ozonujesz, ale również jonizujesz. Czy mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
też, tak. No to wiesz co, no, no, tu nie ma co gadać, to trzeba zrobić po prostu i przede wszystkim pić dwa litry wody dziennie. To jest takie minimum, nie? Kobiety, które mają menopauzę, powinny pić do trzech litrów wody dziennie, dlatego że po prostu jak mają uderzenia ciepła yy, i gorąca, to się pocą, tak? Czyli po prostu tracą wodę. Takie kobiety, które nie wiedzą, idą do lekarza, bo mają nadciśnienie wtedy i lekarz podaje im tabletki, tak? A tych tabletek wcale nie trzeba wziąć, wystarczy tylko pić odpowiednią ilość wody i będą funkcjonowały normalnie, tak?
Tak, to prawda, co mówisz. Ja też rzeczywiście w pracy z moimi pacjentami zwracam bardzo mocną uwagę na wodę. Właściwie zaczynam zawsze każdą terapię od tego, że woda musi być odpowiedniej jakości, odpowiedniej ilości i tak to mniej więcej wszystko wygląda.
Jeśli chodzi o mój dzień na przykład, jak, jak wstaję rano, to pierwsze co robię, wypijam szklankę wody, potem wypijam szklankę wody w, w łyczkach, rozumiesz? A potem, jeżeli idzie cały dzień, no to przed obiadem szklanka wody, przed kolacją szklanka wody, przed snem szklanka wody. To potem już nie trzeba dużo wypić, żeby po prostu to dobić. Do tego wszystkiego idzie zielona herbata rano, po południu. No właśnie.
Dobrze, Mirku, niestety czas mam ograniczony, dlatego bardzo Ci serdecznie dziękuję za przybycie, bardzo Ci dziękuję za, za interesującą rozmowę. I teraz w ramach podziękowania chciałbym wręczyć Ci książkę Mit chorób nieuleczalnych. Jest to książka napisana przez mojego przyjaciela Jacka Sawutę. Myślę, że te informacje, które tutaj znajdziesz, będą to te informacje, które potrzebujesz do tego, żeby dalej utrzymać się w tak dobrej formie i w tak dobrej kondycji i z tak dużym poczuciem humoru. Dziękuję Ci ślicznie.
Dziękuję ślicznie, było bardzo miło.
Ja również. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam za tydzień, we wtorek, godzina siedemnasta trzydzieści, Żywieniowe A B C.
It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day. La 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 la.
Na program zaprosiła marka Alines, naturalne suplementy diety. Zdrowia i urody życzył sponsor programu, producent wody plazmowanej. Sponsorem programu był dystrybutor jonizatorów wody marki Aquator.